Halo, halo, cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie z tej strony Dozo i ponownie owijki, bo podobno redukują odrzut. Zobaczymy to na Grozie, MP5 z Cold War'a oczywiście, Maku oraz Famasie Feline, bo podobno na Famasie Feline właśnie te owijki najbardziej działają. Także mam już potestowane, przygotowane mam filmy, także zacznijmy od Grozy, na której owijki przetestowałem i może nie będę tutaj pokazywał wam, jak to dokładnie wyglądało. Nie wiem, czy będę wrzucał wam cały film, jeżeli będziecie chcieli w komentarzach, to może wam wrzucę jako film prywatny. No w każdym razie te testy wszystkie tutaj możecie zobaczyć, że owijki zmieniałem, zabijałem się i w to samo miejsce 20 metrów w ten sam sposób za każdym razem testowałem. I jak możecie zobaczyć, tutaj jest odrzut standardowy Grozy. To jest chyba ostatnia owijka, z tego co kojarzę, tak. I odrzut standardowy zaczął już znikać, natomiast już tutaj możemy dostrzec, że te owijki rzeczywiście na Grozie w jakiś sposób ten odrzut redukują. Jak możemy zobaczyć, one mniej więcej w tym samym miejscu się zaczynają, może być kulka różnicy, ale akurat chyba tutaj wszystkie są równe. I widzimy, że owijka Speed i ta druga owijka, czy owijka Dropshot, one rzeczywiście na ten odrzut wpływają. Więc jeżeli chodzi o Grozę, to akurat tutaj te owijki mają sens i można je rzeczywiście wziąć na kontrolę odrzutu. Ale to nie była jedyna broń, na której to przetestowałem, bo przetestowałem to również na MP5. I tutaj metodologia ta sama, magazynki największe jakie się dało, no bo zawsze będziemy chcieli na broni to samo stosować. MP5, no niestety z Cold War'a ma bardzo charakterystyczny odrzut, z racji tego, że na początku mocno szarpie ten odrzut do góry, natomiast w późniejszej fazie on się zupełnie zatrzymuje. Tutaj jest 5 owijek, to jest szósta, to jest owijka Speed, natomiast mogliście zauważyć, albo nawet przesunę, że ten odrzut standardowy jest w dokładnie tym samym co druga owijka i trzecia jest troszeczkę niżej, aczkolwiek wydaje mi się, że jest to bardziej spowodowane tym, że może tutaj troszeczkę niżej zacząłem strzelać, bo różnica nawet gdyby była, ok, umówmy się, że ta owijka redukuje odrzut na MP5, no to widzicie, że jest to zupełnie nieznaczna różnica. Także na MP5 owijki z kolei powiedzmy, że nic nie robią, bo no, tak jak mówię, no będzie to różnica dosłownie jednej kulki, więc ciężko to nazwać jakąkolwiek kontrolą odrzutu. Sprawdźmy w takim razie na Macu, czy cokolwiek się zmienia, jeżeli chodzi o owijki. I ponownie oszczędzę wam całego testowania. Jak widzicie, tak samo 20 metrów, oddanie pełnej serii na magazynkach Stanak. To był jedyny dodatek, który był założony poza owijkami, tak samo jak na poprzednich broniach. I tak jak możecie dostrzec, tutaj owijki absolutnie w żaden sposób nie redukują odrzutu na Macu. Czyli właściwie na każdym pistolecie możemy się spodziewać bardzo podobnych rzeczy, aczkolwiek myślę, że przy innych pistoletach maszynowych, jakie będę omawiał, to jakąś tam owijkę wrzucę do kontroli odrzutu, aby zobaczyć, czy może na tej broni akurat owijki działają albo nie działają. Ale jak widzicie, wszędzie zacząłem w tym samym miejscu, tak więc owijki na Macu 10 też nie działają, jeżeli chodzi o kontrolę odrzutu. A jeżeli chodzi o szybkość celowania czy czas przejścia ze sprintu do strzału, to też już wiemy, że to nie działa z moich poprzednich filmów. Linki będziecie mieć w opisie i w przypiętym komentarzu.
Jeżeli nie wiecie, o co chodzi oczywiście. Przetestowałem również owijki na Famasie Feline i tutaj właśnie, bo Exclusive Face testował Famasa Feline i tam się okazywało, że owijka Speed zwiększa kontrolę odrzutu, zmniejsza odrzut. Natomiast jak się okazało podczas moich testów, no niestety nie jest to prawda. Tutaj w ogóle ten pierwszy odrzut standardowego Famasa Feline wydał mi się bardzo mały, dlatego go przetestuję jeszcze na końcu. Ale jak widzicie, metodologia ta sama, 20 metrów, oddanie strzału i pełnej serii. No i inne owijki też sprawdziłem oczywiście. I tutaj skończyłem testowanie bodajże ostatniej owijki. Tak. I tutaj był ten odrzut standardowy, ja to jednym strzałem zaznaczyłem. Jak możecie zobaczyć, te owijki również, nie wiem, czy to będzie widać na filmie, natomiast myszką zaznaczę. Tak jak widzicie, no tutaj niby jest ten, gdzie się zakończył ten odrzut standardowy, natomiast wszystkie owijki, najniżej się zakończyła taśma polowa, bodajże ona się nazywa na Famasie Feline, no druga w każdym razie. I ona rzeczywiście zakończyła się tutaj, tylko że to i tak było wyżej od odrzutu standardowego, dlatego jeszcze raz ten odrzut standardowy przetestowałem. I tutaj tak samo znowu zaznaczę jedną pestką odrzut owijki Speed, który się wytworzył. No i jak widzicie, owijki w żaden sposób do standardowego odrzutu Famasa Feline, no, tego odrzutu nie redukują. Ale Exclusive Face też mówił o tym, że to w połączenie dopiero owijki Speed i Field Agenta sprawia, że ten odrzut staje się mniejszy. Tak więc zaraz to zobaczymy, bo to też sprawdziłem. Jeszcze przyjrzyjmy się odrzutowi horyzontalnemu, bo też były tutaj mówione rzeczy, że odrzut horyzontalny się zmniejsza. Tutaj jest odrzut standardowego Famasa Feline, a tu są odrzuty owijek. I jak widzicie, te owijki raczej nie za bardzo na to wpływają, także ciężko mi tutaj cokolwiek powiedzieć na ten temat, że owijki horyzontalny odrzut w rzeczywistości poprawiają. Sprawdźmy w takim razie odrzut Famasa Feline właśnie z chwytem Field Agent oraz z owijkami. Na początku standardowy Famas Feline, raz jeszcze, tym razem wykonałem dwie serie, to jest standardowe, to są obie serie standardowego Famasa Feline. No jest Famas Feline na Field Agencie i jak możecie dostrzec dosłownie przez ułamek sekundy, zanim wyjdę do menu, ten odrzut o dziwo się nie różni za bardzo od standardowego odrzutu Famasa Feline, co jest dziwne, bo wcześniej Field Agent działał normalnie, w sensie zmniejszał ten odrzut i to naprawdę o sporą liczbę, no tak jak powinien działać chwyt przedni do tego, co byliśmy przyzwyczajeni z broni z Modern Warfare. Tutaj się okazuje, że ten Field Agent tak naprawdę niewiele zmienia, jeżeli chodzi o odrzut wertykalny, natomiast jeżeli zerkniecie na odrzut horyzontalny, to tutaj zdecydowanie lepiej to wygląda. Jak widzimy na odrzucie standardowym, no te kulki dość mocno skaczą na boki, Natomiast tutaj na Famasie Feline na Field Agencie, na Famasie Feline jest zachowany ten ogólny wzór odrzutu, czyli najpierw idzie delikatnie w prawo, potem w lewo i potem znowu w prawo na skos. Natomiast same kulki są zdecydowanie bardziej ciasno ułożone, czego na standardowym odrzucie nie widzimy. I teraz będę testował jeszcze Field Agenta z owijką Speed. Jak widzicie, tutaj był założony Field Agent, teraz owijka Speed weszła do zestawu i zobaczmy, jak to się będzie prezentowało w tym momencie. Jak możecie zwrócić uwagę, odrzut horyzontalny pozostał identyczny, natomiast odrzut wertykalny ponownie, czy jest to jakaś zmiana? Moim zdaniem, jeżeli jest, to jest po pierwsze bardzo minimalna, a po drugie, moim zdaniem jej nie ma tak naprawdę. I ta owijka w żaden sposób nie powoduje, że ten odrzut jest mniejszy, bo jak możecie zerknąć, odrzut standardowego Famasa Feline no jest praktycznie identyczny. Tutaj krzywo stoję akurat, ale jak tak spojrzymy, to pewnie tutaj się kreska w montażu pokaże i zobaczycie dokładnie, jaka to jest różnica. Czy jest to różnica, która mogła zostać spowodowana przez owijkę Speed? No najprawdopodobniej, bo jeżeli porównujemy z kolei owijkę Speed z Field Agentem do samego Field Agenta, to tutaj już widzimy różnicę. Tylko powtarzam, jaka to jest różnica? To jest jedna kulka, to jest bardzo niewielki procent. A na testach u Exclusive Face'a wyszło, że to jakieś 15-20% niemalże tego odrzutu względem standardowego. Ale jak widzicie, no u mnie tutaj tego nie widać. Nie wiem, w jaki sposób Exclusive Face to testował. Nie wiem, dlaczego wyszło mu tak, a nie inaczej. U mnie te testy widzicie, jak wyglądają. Jeżeli chcecie, to ja mogę je wstawić, tak jak mówię, na prywatne filmy, bo już nie będę zamęczał całej publiki tymi testami, ale wstawię na prywatny film i każdy, kto będzie zainteresowany, może będzie mógł wejść w ten link. Jeżeli będzie parę osób zainteresowanych w komentarzach, to po prostu dajcie znać i wtedy te filmy wstawię. Więc zobaczmy jeszcze, jak z samą owijką. Jak widzicie, ten odrzut z samą owijką już definitywnie stuprocentowo idzie tak samo jak odrzut standardowy, jeżeli nawet nie jest większy. Tutaj był, bo tutaj nie wiem, czy pamiętacie, był jeden odrzut standardowego Famasa Feline większy, tutaj był troszeczkę, znaczy mniejszy, drugi był troszeczkę większy. I ten większy rzeczywiście był na równi z tymi dwoma odrzutami z samą owijką Speed. Więc ponownie, czy owijka Speed redukuje odrzut? Nie. Czy w połączeniu z chwytem Field Agent owijka Speed redukuje odrzut? Bardzo minimalnie albo w ogóle. To jest na takiej samej zasadzie jak zmiany w szybkości celowania przy owijkach. Też niby ta zmiana istnieje, ale to jest jedna klatka i równie dobrze mogło być to po prostu niezgranie klatek. Co prawda tutaj niezgranie klatek w ogóle oczywiście nie wchodzi w grę, ale zmiana jest tak minimalna, że można to zignorować, przynajmniej moim zdaniem. Tutaj ponownie jeszcze raz przeprowadziłem na Famasie Feline Testy Field Agenta, tylko że tutaj wykonałem tych testów no już całkiem sporo. Jak widzicie, był chwyt Field Agent nałożony i tych testów wykonałem 7 na samym Field Agencie. Tutaj te odrzuty, jak widzicie, troszkę się różnią od siebie wielkością, mimo że jest ten sam dodatek, ta sama broń, ale tak jak widzicie, tak właśnie wygląda chwyt Field Agent przy odrzucie przy Famasie Feline. Czy jest to duża różnica w stosunku do standardowego? Nie, bo tak jak możecie zauważyć, pewnie tutaj w montażu wam wkleję urywek mojego poradnika do Famasa Feline, gdzie ta różnica była zdecydowanie większa. Tutaj ponownie testuję właśnie standardowego Famasa Feline, jak widzicie, bez żadnego z dodatków. I tutaj te trzy odrzuty są standardowego Famasa Feline i te tutaj wszystkie są Field Agent. I tak jak się przyjrzymy, to rzeczywiście, jeżeli chodzi o wertykalny, no to jest troszeczkę różnicy. 3-4 kulki, w zależności, który odrzut się wygeneruje, rzeczywiście różnica jest. Przede wszystkim jednak jest różnica w odrzucie horyzontalnym. I tutaj znowu testuję Field Agenta z owijką Speed. I teraz testujemy Field Agent z owijką Speed i jak widzicie, dużej różnicy znowu tutaj z owijką Speed nie ma. Tutaj można powiedzieć, że niestety te odrzuty zaczynają znikać, ale tutaj mamy standardowego Famasa Feline. Jak zapewne pamiętacie, to gdzieś tutaj można by powiedzieć, że jest odrzut, był najwyższy odrzut na Famasie Feline z Field Agentem. Tutaj z kolei, jak widzimy, no różnicy znowu nie ma. Także wydaje mi się, że nie wiem, może jakiś błąd Exclusive Ace zrobił, może coś przeoczył, ale no moim zdaniem owijka Speed w żaden sposób na kontrolę odrzutu nie wpływa. Także co możemy zrobić z tą wiedzą, którą się właśnie dowiedzieliśmy? No właśnie możemy zmienić zestaw na Famasa Feline. Jak można by teraz zmodyfikować zestaw na Famasa Feline? Zacznijmy od rzeczy totalnie niezbędnych na Famasie Feline, czyli będzie to tłumik w tym momencie, na pewno. Magazynki szybkie salvo dla powiększenia magazynków oraz szybszego przeładowania. Moim zdaniem niezbędna dla Famasa Feline jest Kolba Raider, ze względu na to, że nas bardzo przyspiesza, jeżeli chodzi o szybkość ruchu podczas celowania. Dla mnie to jest na Famasie Feline jeden z najlepszych dodatków i nawet gdybym miał wybierać między tłumikiem i amunicją, to wybrałbym Kolbę Raider. Myślę, że nikt nie zaprzeczy, że chwyt Field Agent również jest takim obowiązkowym dodatkiem na Famasie Feline, bo bez tego czasami odrzut bywa nieznośny, ale tak jak widzieliśmy, zdecydowanie gorzej już sobie radzi Field Agent z odrzutem. No i właśnie, i ostatni dodatek. I mamy do wyboru lufę Takedown, wzmocnioną ciężką niektórzy też proponują, ale moim zdaniem Takedown jest zdecydowanie lepsza, bo nas przyspiesza ponownie przy ruchu w bok, a do tego wzmocniona ciężka nas spowalnia podczas sprintu i podczas celowania. Więc no moim zdaniem lufa Takedown jest zdecydowanie lepsza. Nie wydłuża co prawda zasięgu, ale zwróćcie uwagę, na jakie dystanse będziemy Famasa Feline stosować. To nie będą dystanse 80 metrów, 100 metrów, Czy nawet 50, no 50 może się zdarzyć, ale to będzie maksymalnie około 50-60 metrów. Nigdy na takie dystanse na Famasie Feline nie będziemy strzelać full auto, dlatego wydaje mi się, że lufa Takedown jest zdecydowanie lepsza od wzmocnionej ciężkiej, bo nie musimy wydłużać tego zasięgu aż tak bardzo. Druga sprawa, że mamy no tą rękojeść, tą owijkę Speed. Moim zdaniem lepszym wyborem jest lufa Takedown, ale jeżeli ktoś czuje, że naprawdę ma o wiele lepszą kontrolę odrzutu na owijce Speed, może wziąć owijkę Speed zamiast lufy Takedown i moim zdaniem będzie to najlepsze wyjście z sytuacji, bo tak jak mówię, tłumika nie chcemy zamieniać, bo kontroluje odrzut, zwiększa prędkość pocisków, zwiększa zasięg, no i przede wszystkim najważniejsze, tłumi nasze strzały, przez co nie jesteśmy widoczni na minimapie. Kolba Raider moim zdaniem nie do zastąpienia, absolutnie nie rezygnowałbym z tego dodatku. Amunicja tak samo, to sprawia, że tak naprawdę famas feline jest lepszy od AS Vala, między innymi na trójkach i czwórkach, obok mobilności, którą mamy podczas celowania. Kolejna sprawa to chwyt Field Agent, który mimo wszystko kontroluje, jeżeli nie w pionie, to chociaż w poziomie ten odrzut, co jest bardzo ważne. No i ta owijka Speed, a lufa Takedown, to już do wyboru. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie o całej tej sytuacji, zostawcie łapkę w górę, odwiedźcie Facebooka oraz wbijajcie na serwer Discord dozowniczy. Wszystkie linki znajdziecie oczywiście w opisie. Dziękuję wam wszystkim pięknie za uwagę, trzymajcie się i dozo.